Jarek, czy ty jesteś zadowolony ze swojej pracy?
Zdecydowanie tak, jestem. I to jest krótka odpowiedź. A jeśli chcesz długą, no to pytanie, w którą stronę mam pójść.
W stronę tego, czym się zajmujesz, bo ty tak naprawdę mówisz dużo i będziesz mówił na infoshare o tym, jak organizować pracę, żeby była dla nas, dla nas. Nie z perspektywy hiperkapitalizmu, systemu, korporacji, tylko dla nas, pracowników czy menedżerów lepsza. Więc pokaż mi, w jaki sposób stosujesz swoje nauki w swoim własnym życiu.
Więc tak, no, pierwsze to jest, jak ja strukturyzuję swój dzień na przykład. Potrafię czasami wstać sobie o 5, 6 rano, bo się wtedy po prostu naturalnie budzę, bo już jestem wyspany, zrobić sobie kawę i popracować, bo wtedy jest dla mnie dobry czas, bo w domu mam spokój, dziecko jeszcze nie wstało, moja żona też jeszcze odpoczywa, więc mogę sobie spokojnie ten czas poświęcić na taką skupioną pracę, ale później ten czas mam, znowu zmieniam zupełnie fokus i jem w 100% skupione śniadanie z rodziną, a później wiozę córkę do przedszkola. Później wracam, popracuję jeszcze trochę, mam taki kolejny blok pracy, a później znowu wyjdę z psem. I jakby struktura pracy i jej elastyczność pozwala mi na to, że ja dostosowuję pracę do mojego życia, a nie moje życie do pracy. I to jest taki zmiana sposobu myślenia, która mi dużo dała, bo ja wcześniej tak nie myślałem kiedyś, nie? Ale w momencie, w którym to zmieniłem, to zrozumiałem, że praca może wspierać życie.
Mhm.
Po prostu.
To jakie są twoim zdaniem największe grzechy współczesnych miejsc pracy?
Jest ich wiele, jest ich wiele. No, jedno to jest mikrozarządzanie ludźmi. Drugie, brak zaufania. I te dwa grzechy połączone powodują, że szefowie, liderzy, menedżerowie starają się mówić ci, co masz robić, kiedy masz to robić i sprawdzają to, jak to robisz, zamiast dać ci przestrzeń na to, żebyś ty z własnym doświadczeniem, wiedzą, umiejętnościami zaczął po prostu realizować to, co ma być spójne i wartościowe dla organizacji i dla ciebie. Bo wiesz, staramy się, zwłaszcza w branży IT, szukać ludzi, którzy są niesamowici, nie? Takich trochę, takie jednorożce, wspaniali, młodzi, dynamiczni, kreatywni, a później mówienie im, co mają robić, jest bez sensu. No po co im mówić, jak oni wiedzą, co mają robić? Więc to jest jeden z głównych grzechów według mnie i najważniejszych dzisiejszego miejsca pracy. Za mała elastyczność, często za mało komunikacji, za mało otwartej komunikacji i agregacja wiedzy tylko w rękach niewielu.
Mhm. Co pracodawcy powinni robić, przedsiębiorcy, szefowie, menedżerowie, liderzy organizacji, żeby lepiej zorganizować pracę dla innych?
Przede wszystkim mocno się zastanowić, czego my oczekujemy, nie? Czego oczekujemy też od ludzi, którzy dołączają do organizacji. Jakich w pewien sposób zachowań, jaką my właśnie chcemy wytworzyć kulturę dookoła tego. Bo jeżeli chcemy wytworzyć kulturę, gdzie mamy odpowiedzialność ludzi za proces, za efekt, za działania, to nie możemy im mówić, co mają robić. Więc musimy się przede wszystkim mocno zastanowić, co my chcemy osiągnąć. To jest rzecz pierwsza. Rzecz druga, i to jest, myślę, że jeden z większych ról founderów, czy taka niedoceniona, czy menedżerów, jeżeli mówimy o hierarchicznej strukturze, żeby ułatwiać ludziom pracę, umożliwić im pracę, zabrać im kłody spod nóg i po prostu umożliwić im, żeby oni dowozili to, co chcą robić. Ja na przykład bardzo lubię swoją pracę. Ja w ogóle lubię pracować. Tylko że jeżeli ktoś mi będzie mówił, co ja mam robić, kiedy ja mam robić i jak ja mam robić, to ja przestaję to lubić. Ale w ogóle pracować ja lubię. I ja uważam, że większość osób zasadniczo lubi pracować, lubi się realizować zawodowo. Tylko musimy dać im możliwość.
Mhm. Co ciekawe, nawiązałbym jeszcze do tego, jak wyglądałoby lepsze miejsce pracy, które moglibyśmy zbudować. Mam dużą przyjemność prowadzić organizację, która jest rozproszona. Cały mój zespół pracuje zdalnie i kiedy szkolę czy doradzam organizacjom, które w czasie lockdownu albo nawet teraz decydują się na przejście na tryb pracy hybrydowy, częściowo rozproszony, częściowo zdalny, to zawsze podkreślam, żeby nie przekopiowywać organizacji i kultury jeden do jednego do świata cyfrowego, bo zrobi się to razem z patologiami. Jest tylko jeden problem. Te patologie w świecie cyfrowym i w pracy zdalnej bolą bardziej. Przykładowo, ta autonomia, o której tak dużo mówisz, jeżeli próbuje się kontrolować pracownika, patrzeć mu przez ramię podczas pracy zdalnej, to jest jeszcze bardziej nieefektowne. Znaczy jeszcze bardziej może demotywować pracownika, jeszcze może bardziej tak naprawdę podważać istotę jego pracy. I podobnie jeżeli chodzi o godziny, jeżeli nie daje się elastyczności układania tych godzin pracy, no to tym bardziej nie uwzględnia się kontekstu domowego, który ta osoba ma.
Tak.
I teraz chciałbym, żebyś podał jeszcze kilka takich konkretnych przykładów, może być nawet w oparciu o pracę zdalną czy rozproszoną, która pewnie też ci nie jest obca. Na co zwracać uwagę, budując taki system pracy, żeby pozbyć się tych wszystkich złogów, tego tłuszczu i tych złych narośli, które powstały w tym systemie pracy stacjonarnej, o których mówiliśmy.
Przede wszystkim słuchać ludzi i z nimi rozmawiać. To jest niedocenione.
Okej.
Wszystkim nam się wydaje, że umiemy się komunikować, bo komunikujemy się od urodzenia. Pierwszym krzykiem już coś komunikowaliśmy, kiedy się urodziliśmy w pierwszych minutach życia, ale tak naprawdę, jeżeli tego nie ćwiczymy, to nie jest te 10 tysięcy godzin magiczne Malcolma Gladwella, że już jesteśmy ekspertami, bo już przecież przeżyliśmy 10 tysięcy godzin, więc teoretycznie się komunikujemy, ale to nie jest deliberate practice takie komunikacyjne, więc musimy się skupić na tym, jak poprawić jakość naszej komunikacji i jak pytać ludzi o to, co chcą robić. Bo tak jak mówi się, podobno Ford, chociaż nie wiem, czy to jest prawdziwy cytat, chociaż bardzo często podawany, mówił, że jakby zapytał ludzi, czego chcą, to by mówili, że szybszych koni, a tak naprawdę to chcieli zupełnie czegoś innego. I teraz Jak w takim razie rozmawiać z ludźmi? Ja bym zaczął od tego, żeby rozmawiać, zanim właśnie zaczniemy kopiować kulturę i kopiować, przenosić ją do świata zdalnego, cyfrowego, remote, to zadać im pytanie, ok, to jak wygląda twój dzień? Co ci się w nim podoba? Co ci się w nim nie podoba? Taką otwartą rozmowę, wiesz, przy kawie, jakbyś przy piwie normalnie ze znajomym robił, mocno to przeanalizować, zastanowić się i zobaczyć, jakie są punkty takie jasne, które chcemy replikować dalej i chcemy też umożliwiać te jasne punkty innym osobom, a jakie są ciemne punkty. I mieć świadomość tego, że to, co działa dla jednej osoby, nie będzie działało dla drugiej osoby, bo przejście do świata z office'owego do zdalnego dla osób, które mają rodzinę, było z jednej strony bardzo trudne, bo ta rodzina im przeszkadzała w pracy, bo wchodziła do pokoju i tak dalej, i tak dalej, ale tak naprawdę okazuje się, że było łatwiejsze, bo mieli kontakt z innymi ludźmi. I najbardziej ucierpieli na przejściu z biur do pracy zdalnej młodzi, którzy po prostu nie mieli z kim pogadać. I musimy to po prostu analizować, patrzeć, sprawdzać, rozmawiać, komunikować się. Więc to jest najbardziej niedoceniona, nie wiem czy niewdzięczna rzecz do zrobienia, ale kluczowa.
Mhm. Powiedziałeś niezwykle ważną rzecz, że to, co może działać dla jednej osoby, niekoniecznie będzie działało dla drugiej osoby. Ja rozciągnę to jeszcze bardziej, jako że zajmujemy się podobnymi rzeczami.
Mhm.
To, co działa dla jednej organizacji, nie musi działać dla drugiej organizacji.
Tak.
I tu chciałbym wejść w to magiczne słowo, czy ta magiczna fraza, która pojawia się w naszej dyskusji, a pojawia się za rzadko generalnie w dyskusji o zarządzaniu organizacji, czyli kultura organizacyjna. Ja wczoraj rozmawiałem ze Stefanem Batorym, który powiedział, że jego najważniejszy cel w tym momencie w rozwoju Booksy to jest budowanie kultury organizacyjnej. To po to jest w Dolinie Krzemowej, to po to tam pozyskuje talenty, to po to tam wprowadza, onboarduje pracowników do pracy, żeby mieć kadrę, która pomoże mu budować kulturę organizacyjną, która sprawi, że z czasem ta struktura będzie tak naprawdę niezależna od niego w dużej mierze, czy nie będzie musiał już być tak zaangażowany, ale też, że jest to po prostu podwalina sukcesu.
Mhm.
Czym jest kultura organizacyjna według ciebie?
Dla mnie to jest ten taki nienamacalny pierwiastek, który gdzieś jest i czasami trudno go zdefiniować, ale trudno go zdefiniować wprost, ale dosyć łatwo go zdefiniować przez zachowania. To jest tak, jak tworzy się matrycę kompetencji. To kompetencje powinniśmy definiować przez działania, przez zachowania, jakie osoba na danym poziomie rozwoju kompetencji powinna wykonywać. I na przykład też trzeba mieć świadomość, że każdy ma jakąś kulturę organizacyjną. Także jak każda organizacja ma jakiś wizerunek, tylko czy zły, czy dobry dla pracownika i potencjalnego, to już jest sprawa wtórna. Ale jakąś kulturą organizacyjną będzie to, czy do foundera mówimy panie Stefanie, panie prezesie, czy Stefan. Nie? I to jest też kultura organizacyjna. To, czy jeżeli ktoś coś Nie wiem, czy mogę przeklinać, zepsuje, popełni błąd, to czy my to będziemy piętnować i szukać winnych, jeżeli pojawi się ten błąd, czy będziemy się zastanawiać wspólnie, jakie lekcje możemy z tego wyciągnąć. To jest kultura organizacyjna. Co my robimy w poszczególnych sytuacjach, kiedy się pojawia błąd, jak do siebie się zwracamy, kiedy ktoś jest chory albo kiedy ktoś ma chore dziecko. Miałem ostatnio taką sytuację, ja wychodzę z organizacji, która była ściśle hierarchiczna, kilka tysięcy osób, teraz pracuję w małym software house'ie i ostatnio zachorowała moja córka i rozmawiam z Radkiem, naszym founderem, i mówię, i mieliśmy umówioną rozmowę rekrutacyjną z jednym z kandydatów na popołudnie i mówię mu, słuchaj, no, moja córka jest chora, więc akurat przy niej jestem, niedługo usiądę do komputera, podeślę ci to, na co się umówiliśmy. On mówi, słuchaj, twoja córka jest chora, to się nią zajmij, ja sobie poradzę z rozmową, mimo że to jest mój obowiązek. To jest też kultura organizacyjna, a nie powiedzenie, ja się też nie bałem mu tego powiedzieć, a z drugiej strony mam w 100% przekonanie, że są osoby, które będą się obawiały powiedzieć, mam chorą córkę, chore dziecko, więc teraz nie siedzę przy komputerze, tylko bawię się z nią klockami.
Mhm. To na koniec, czy twoim zdaniem jest jakaś recepta na budowanie świetnej kultury organizacyjnej?
To bardzo trudne pytanie. Czy jest recepta? Na pewno warto się inspirować dobrymi praktykami. Warto patrzeć na to, co robią inni, ale zastanawiać się, jak to zastosować u siebie. Żeby, tak jak powiedziałeś, nie przekopiowywać jeden do jednego, ale szukać inspiracji cały czas. I myślę, że warto szukać inspiracji też nie tylko we własnym poletku. Nie wiem, jeżeli jesteśmy startupem, to tylko w startupach, ale szukać też w dużych organizacjach, w dużych korporacjach, szukać w fundacjach, szukać w stowarzyszeniach, szukać, nie wiem, w klubach dziecięcych, czy w przedszkolach, patrzeć, jak dzieci się zachowują. Wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy mamy jakieś fundamentalne mechanizmy swoje własne, też wdrukowane przez pokolenia, generacje, które się wychowywały w pewnej kulturze. I wiele rzeczy jest powtarzalnych, tylko trzeba się zastanowić, jak dokładnie zastosować to w naszej sytuacji.